Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu są funkcje trygonometryczne. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz, jeżeli przygotowujecie się do matury, tablice maturalne, w których znajdziecie mnóstwo potrzebnych Wam wzorów. I cóż, i możemy rozpoczynać. Mamy, wiedząc, że kąt alfa jest kątem ostrym, obliczyć wartość podanego wyrażenia, wiedząc, że tangens alfa to jest 20 21. No i jak się, moi drodzy, za to zadanie zabrać? Przede wszystkim tak, spójrzmy na nasze wyrażenie, którego wartość musimy obliczyć. No i jak widzimy, mamy tutaj tangens, wartość tangensa znamy, ale też mamy kosinus. No i tutaj powstaje pewien problem, ponieważ no, można byłoby próbować kombinować z jakiejś tam funkcji, zrobić to z jakichś związków. Natomiast jak najprościej obliczyć takiego kosinusa? Wykorzystamy tutaj pomocniczy rysunek trójkąta i to, co na nim napiszemy, nie jest do końca dobre, to znaczy poprawne w takim dokładnym matematycznym rozumieniu. Natomiast my robimy to tak, dlatego żeby po prostu sobie ułatwić liczenie. I teraz tak, <clears throat> mamy tutaj pewien trójkąt. No i oczywiście musi być to trójkąt prostokątny, bo to tego trójkąta będą dotyczyły odpowiednie tutaj stosunki boków. Tu mamy nasz kąt alfa, który wszędzie w naszych wyrażeniach występuje. I teraz spojrzymy w nasze tablice i zastanowimy się, czym jest tangens alfa. Tangens alfa, zgodnie z tym, co jest tam napisane, to jest stosunek tego, co jest naprzeciwko kąta, do tego, co jest przy kącie. No więc jest błędnym rozumieniem powiedzenie teraz, że na przykład nasz bok wynosi 20 i 21. Natomiast o co chodzi? Jest to niepoprawne, ponieważ na przykład 40 przez 42, jak skrócimy, też da nam 20 przez 21. To, co tutaj mamy, to jest stosunek boków. Natomiast my postaramy się teraz zapisać to tak troszeczkę nie do końca prawdziwie, natomiast jeżeli chcecie, żeby to było zapisane prawdziwie, to w sumie możemy się zdecydować na to, natomiast inaczej, zapiszemy to poprawnie, ale powiem Wam, że jeżeli byście mieli tutaj zadanie testowe, to moglibyście to spokojnie zapisać. Czyli ponieważ jest to stosunek boków pewien, to mogę to zapisać jako 20x. I muszę to tak zapisać, bo to nie jest 20, to nie jest długość 20, tylko to jest pewien stosunek, czyli to jest 20 razy coś i tak samo tu mogę zapisać jako 21x. I wówczas faktycznie tangens to jest to do tego. Natomiast jakbyście liczyli sobie zadanie testowe, to nie musielibyście tego x-a uwzględniać, bo nikt tego Wam nie będzie sprawdzał, więc jakby nie będzie to jakby konieczne tutaj. I teraz tak, czyli to jest jakieś 20x do 21x, wiedząc, że x to jest pewna liczba naturalna.
Najlepiej naturalna, żeby była, chociaż może tego warunku nie będziemy tutaj zapisywać, nie jest to konieczne. I teraz tak. My znamy, ile wynosi, powiedzmy w dużym cudzysłowie, ten bok to jest 20x i ten bok to jest 21x. Żeby obliczyć kosinusa, potrzebujemy co? Zgodnie z naszymi tablicami to jest stosunek tego, co jest przy kącie, tego boku, do przeciwprostokątnej. Czyli nie mamy, ile wynosi przeciwprostokątna. Musimy sobie to policzyć. Ponieważ jest to trójkąt prostokątny, działa na niego twierdzenie Pitagorasa. Więc, żeby tu policzyć, ja to oznaczę jako C, czyli liczymy sobie teraz C. I to C będzie musiało zależeć też od x, czyli to będzie co? Jeden bok do kwadratu, czyli 20x do kwadratu, dodać drugi bok do kwadratu, czyli 21x do kwadratu, to się równa c do kwadratu. I teraz jak policzymy, to będzie co? 400x kwadrat, bo x też podnoszę do kwadratu, dodać 441x kwadrat równa się c kwadrat. Tu możemy po lewej stronie dodać, to będzie 841x kwadrat równa się c kwadrat. Żeby obliczyć c, musimy spierwiastkować obie strony, czyli c to będzie co? Pierwiastek z 841 to jest 29 i x kwadrat spierwiastkowany to jest po prostu x. Czyli moje c wynosi 29x. Czyli to też nie jest jakaś konkretna długość, tylko coś, co jest pewną proporcją. I teraz, moi drodzy, wiedząc to, mogę policzyć, ile wynosi mój kosinus alfa. Czyli to jest to, co leży przy kącie, czyli 21x przez 29x, czyli przez przeciwprostokątną. Jak widzicie, zarówno w liczniku, jak i w mianowniku mam x, które mogę skrócić sobie i zostaje mi 21 29. I to jest, moi drodzy, wartość kosinusa. Jak sami widzicie, gdybyśmy zrobili to w przypadku zadania zamkniętego, gdzieś obok na kartce bez x-ów, wyszłoby nam to samo. Natomiast jeżeli chodzi o ścisłą poprawność matematyczną, musimy zrobić to w ten sposób. I teraz wstawiamy to, co wiemy, do naszego wyrażenia, czyli to będzie tak. 20 21 plus 21 29 przez 20 21 minus 21 29. I teraz musimy to wszystko obliczyć. Czyli sprowadzamy wszystko do wspólnego mianownika, którym będzie 609, bo 21 razy 29 to będzie 609, czy w sumie mniej więcej, żebyśmy tutaj za dużo się nie musieli naliczyć. No dobra, niech będzie tak, czyli to będzie 609, wspólny mianownik. I teraz 609 podzielić przez 21 i razy 20 to jest 580.
Dodać i tutaj też 609 podzielić na 29 i razy 21 to jest 441. No i podobnie będzie w mianowniku, czyli tu będzie 580 przez 609 minus 441 przez 609, to się równa. W liczniku wyjdzie 1021 przez 609, zaś w mianowniku wyjdzie 139 przez 609. I to się równa. Jeżeli tutaj mamy dzielenie ułamków, znaczy kreskę ułamkową, to znaczy, że te ułamki dzielimy. Czyli to będzie 1021 przez 609 podzielić przez 139 przez 609, czyli to się równa. Jak dzielę, to mnożę przez odwrotność, czyli to będzie 1021 przez 609 razy 609 przez 139. I teraz okazuje się, że to się w takim razie redukuje i zostaje mi 1021 przez 139. I ostatecznie mogłabym to zostawić. Sobie pozwolę jeszcze wyłączyć całości, czyli to będzie 7 całych i 48 139. I to jest, moi drodzy, wartość naszego wyrażenia. Nie wyszło nam tutaj zbyt pięknie, natomiast najważniejsze, że udało się nam tego kosinusa policzyć. I cóż, moi drodzy, ten sposób polecam Wam przy obliczaniu wartości funkcji, jeżeli będziecie musieli na podstawie jednej policzyć pozostałe, też bardzo ładnie to wszystko tutaj działa i dosyć szybko. To jest koniec naszego zadania. Ja zapraszam Was do innych przykładów związanych z funkcjami trygonometrycznymi, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.